Pero encontraste perdida entre la niebla la llave de mi alma en el amanecer. Sin darme cuenta, abriste poco a poco todos los sentimientos que yo olvidé. Pobre diabla enamorada de este amor imposible, no quiero vivir sufriendo porque no estás aquí conmigo. Pobre diabla enamorada que vive desesperada, ya no puedo conquistarte, no sé qué voy a hacer. Pobre diabla enamorada de este amor imposible, no quiero vivir sufriendo porque no estás aquí conmigo.
Muzyka.
Pobre diabla enamorada que vive desesperada, ya no puedo conquistarte, no sé qué voy a hacer.
Zdjęcia. Reżyseria.
Karina Luisa,
Całowali się?
no te creo.
Nie wierzę.
Pues creo.
Jak bum cyk cyk.
Además, no es ninguna novedad para Alberto desde hace bastante tiempo.
Karina od dawna kocha się w Luisie Albercie.
Sí, ya sé que Luis Alberto ya
Też mi nowość. Wiem, że ona się w nim podkochuje.
Por eso lo besó.
Dlatego go pocałowała.
Por eso no, él no le correspondió.
Ale on jej nie.
No, sí le correspondió.
I tu się mylisz.
Ahí está el problema.
On też ją całował.
Gorda, no te creo.
Grubciu, coś ci się przywidziało.
Hacer cualquier cosa porque tú no quieres que yo me case. Ya deja hablar.
Ya, yo no quiero, pero de ahí a que yo invente lo del beso, estás tú loco.
Pewnie opowiadasz mi te bójdy. Jestem przeciwna twojemu małżeństwu, ale to nie znaczy, że zmyśliłam ten pocałunek.
Mira, diciendo. No, no lo inventé. Karina y Luis Alberto se besaron.
Ile razy mam ci powtarzać?
Se besaron, ¿entiendes?
Oni się pocałowali.
Ella no lo arriesgó contra la pared, no.
Karina nie zmusiła Luisa Alberta do tej pieszczoty.
Él le correspondió porque a él le vino la gana.
On ją też pocałował i zrobił to z własnej, nieprzymuszonej woli.
Ay, ya tú sí no me crees.
Parece muy raro, ¿ah?
Luis by tego nie zrobił.
Parece muy raro de Luis eso.
¿No es lo raro?
Niby dlaczego?
Él es hombre, ella es mujer.
Jest mężczyzną z krwi i kości.
Se gustan, se besaron.
Karina mu się podoba, więc ją pocałował.
Mira, Fiorella, ¿sabes qué? A mí ya se me hace tarde para ir a la oficina.
Przemyśl to, ja muszę lecieć do pracy.
Adiós, Chao.
Por tu culpa se me ha hecho tarde, gata.
Dlaczego zaciągnęłaś mnie do łóżka?
¿Qué te pasa?
Straciliśmy tyle czasu. Byliśmy w łóżku całe dnie i nie patrzyłaś na zegarek.
Por eso querías hacer el amor todo el tiempo, todo el día.
Bueno, ahora soy un hombre ocupado.
Ale teraz mam... Jeśli jesteś taki zajęty, nie musimy się więcej spotykać.
A mí también se me van a ir quitando las ganas, ¿ya? No te preocupes.
Dam sobie radę bez ciebie.
Idiota.
Tranquila, gatita.
Nie mów tak.
¿Cómo se te ocurre que no voy a querer hacer el amor contigo?
Przecież uwielbiam być z tobą.
Si en mi mente no hago más que imaginarte, imaginarte hermosa.
Zawsze niecierpliwie czekam na każde spotkanie z moją tygrysiczką.
¿Y tú qué? ¿Qué crees?
Nie nabierzesz mnie tymi skruszonymi minkami.
¿Que así me vas a convencer? ¿Sabes qué?
Mam już tego serdecznie dość.
Enojada contigo. Por todo. Porque tú no nos ayudaste a pasar bien, ¿ah?
Nie widzisz, że sprawa jest przegrana?
Porque este negocio se nos está yendo de las manos y yo estoy pagando los platos rotos.
Ten interes z foką wymyka się nam z rąk i wygląda na to, że wszystko skrupi się na mnie.
¿Tú? Yo ya.
Raczej na mnie.
Oye, esa chancha no viene a pegarte chivando.
Ta idiotka pobiła mnie, a nie ciebie.
Amor, cálmate.
Nie złość się.
Pronto me voy a la casona contigo.
Wkrótce wyniosę się z rezydencji i zamieszkamy razem.
Vamos a estar juntos como lo hemos planificado. ¿Mm? ¿Está bien o no?
Zgadzasz się?
¿Pronto? ¿Cuándo?
Wkrótce, to znaczy kiedy?
¿Cuándo?
Bueno, primero vende esto.
Zobaczymy.
Yo voy a contar algo de la casona.
Opyl to, a ja zwinę następne cacko.
Po co się tak rozdrabniać?
Oye, no, no, no. ¿Sabes qué? Así no es, compadre.
Przynieś mi od razu kilka rzeczy.
Yo no voy a esperar a que traigas de uno en uno.
Przyspieszymy interes.
Trae más, de dos en dos por lo menos, ¿no?
Oszalałaś? Przecież oni tam mieszkają.
¿Qué crees que es eso?
Nie mogę splądrować chałupy na ich oczach.
¿Un depósito de cosas inservibles?
To nie jest śmietnik, tylko rezydencja Mejii Guzmanów.
Tengo que sacar las cosas en las propias narices de ellos. Así no nos conviene.
Masz Pietra? Marudzisz jak stara baba.
Bueno, para sacar todas las cosas de una vez.
Dobrze, już dobrze. Spróbuję wynieść wszystko od razu.
Hola, hola. Hola. ¿Sí?
Jak się macie?
¿Cómo están?
Bueno, mejor que tú,
Chyba lepiej od ciebie.
Es una cara de tragedia.
Masz dziwną minę. Czy coś się stało?
¿Sucedió algo?
No.
Nie.
No. ¿Sí? ¿Cómo va todo? ¿Cómo van los niños?
Jak tam dzieci?
Mal.
Nawet nie pytaj.
Sí, porque mientras Diego sigue envenenando a los chicos en mi contra, cualquier cosa que yo haga para acercarme me sale inútil.
Póki Diego będzie je podburzał przeciwko mnie, nie mogę liczyć na akceptację z ich strony.
Bueno, yo espero que los niños entiendan.
Może wszystko się jakoś ułoży.
A mí nadie me quita la cabeza que se están perdiendo las cosas.
Daję głowę, że w rezydencji grasuje złodziej.
Pero qué obsesión ahí.
Ciągle to powtarzasz.
Señora, disculpe, pero ustedes se dan cuenta.
Państwo są zbyt zajęci, żeby zwrócić na to uwagę. Masz jakieś dowody?
¿Estás segura, Luisa? Por supuesto, señora.
Wystarczy się rozejrzeć.
Primero fue la bombonera de Canela, después la muñequita de porcelana.
Najpierw przepadła kryształowa cukiernica, potem porcelanowa figurka, a teraz te amorki, które od zawsze stały na stoliku.
Y ahora se acuerdan de esa estatua grande con diez niños que se acá. ¿De qué hablan? Que alguien está robando en esta casa, señora.
Coś się stało? W rezydencji grasuje złodziej.
Vengo buscando un amigo.
Potrzebuję rady kumpla.
Suerte porque te encuentras con dos.
Dobrze trafiłaś.
Pasa.
Qué raro tú por aquí.
Co ty tu robisz?
Ajá. De ahora en adelante, si quieren encontrarme, voy a estar por acá.
Od dzisiaj mieszkam u Maria.
¿Qué pasó?
Wyprowadziłeś się z domu? Na razie wolę się tam nie
Se muda para acá.
Bueno, no sé si me mudo o no, pero por el momento no quiero regresar a mi casa.
pokazywać.
¿Por qué? ¿Qué pasó?
Co się stało?
Mira, yo quiero mucho a Soledad, ella es una madre
Soledad coś opętało. Kocham ją, ale ostatnio zdrowo przesadza. I muszę coś zrobić, żeby się opamiętała.
últimamente está pasando de la raya y alguien tiene que hacérselo ver.
¿Y quién mejor que él?
Pichon postawił na terapię wstrząsową.
Claro, tiene que recibir un escarmiento.
To jedyne wyjście.
Está haciendo cosas que no me parecen correctas.
Nie mogłem zignorować jej ostatnich wybryków.
¿Cómo qué?
A co zrobiła? Chcę, żebym poniżył przed nią Elwirę.
Mira, por ejemplo, Elvira no ha molestado desde que...
Nie mam prawa tego robić.
Sin embargo, mi mamá insiste en que yo la humille abiertamente.
Elwira zostawiła mnie w spokoju.
Pero entiendo.
Biedna Soledad jest zazdrosna.
Pero eso no es una razón.
Wiem, ale Elwira nie dała jej do tego powodu.
Si bien es cierto que Elvira dijo que no iba a regresar y no
Co prawda wróciła do Limy, ale nie narzucała mi się. Nie próbowała się ze mną spotkać.
poco es que haya hecho algo por tratar de contactarme. No, no me ha llamado, no me ha ido a buscar.
Spełniła moją prośbę i trzymała się ode mnie i od Soledad z daleka, ale mama nie potrafi tego docenić.
Elvira ha sido una mujer muy discreta. En cambio, mi madre...
Debe ser difícil para las dos el vivir lo que viven.
One obie bardzo cierpią.
Para doña Elvira, que caído al mundo, de no disfrutar nunca de ese hijo que doña Roberta le arrebató para dárselo a otra mujer.
Biedna donia Elwira próbuje naprawić błąd z przeszłości. Nie może sobie wybaczyć, że oddała cię Doni Robercie.
Sí, para Soledad
Soledad była dla mnie zawsze wspaniałą matką, ale nie pozwolę, by decydowała o moim życiu.
ha sido una madre. El problema es que me sigue tratando como si fuera una criatura.
Jestem już dorosły, a ona dalej traktuje mnie jak nieodpowiedzialnego smarkacza.
No, sabes que mi mamá está exagerando y... Yo la quiero mucho, pero no voy a permitir que trate de manejar mi vida.
Esa mujer es una ordenada.
Ta kobieta myśli tylko o sobie.
¿Cómo que venirse a reclamar?
Jak mogła urządzić ci awanturę?
¿A reclamar qué? Si ella tuvo la suerte de tener a ese muchacho hasta ahora.
Powinna się cieszyć, że miała przy sobie Piczona aż do tej pory.
Qué egoísta.
Wstrętna egoistka.
Por un lado yo le entiendo.
Ah, no, no.
Mogę ją zrozumieć. Nie lubię, kiedy robisz z siebie męczennicę.
Déjate de estar con esos ramalazos de Santa Teresa de Jesús.
Musisz być silna i walczyć o swoje.
Ponte fuerte.
Nie daj się tej samolubnej idiotce.
Siéntete segura de ti misma. Afila los dientes.
Powinnaś pozbyć się tych głupich wątpliwości i obaw.
Si tienes miedo a lo que pueda pasar, ya perdiste antes de luchar.
Nie chcę o nic walczyć.
Yo ya no quiero luchar. Lo único que quiero es que mi hijo sea feliz.
Pragnę tylko, żeby mój syn był szczęśliwy.
Con Soledad, o sin mí.
Nie zamierzam komplikować mu życia i stwarzać problemów.
Lo último que deseo es crearle problemas.
Ay, no hables así que me da rabia.
Nie mów tak. Musisz być silna.
Odio la debilidad.
Gdybyś nie była taka uległa, nie straciłabyś swojego syna.
Recuerda que si no tuviste a tu hijo contigo fue porque fuiste débil. Ay, ¿ahora quién es?
Któż to może być? Gdzie pani go ukryła?
Quiero que le diga que esconda llave donde está.
Proszę się przyznać.
¿Acaso se volvió loca?
Oszalała pani do reszty?
¿De qué demonios habla?
O co tym razem chodzi? O Piczona.
Le sé que lo llame.
Gdzie on jest? Muszę z nim porozmawiać.
Mi hijo y yo tenemos mucho de qué hablar.
Życia. Podsłuchiwanie serc.
Pichón no está aquí, Soledad.
Tu go nie ma.
No me diga que se le perdió.
Zgubiła pani synalka?
No le permito que se burle, señora.
Proszę darować sobie te kpiny. Nie ma pani prawa naśmiewać się ze mnie.
Será usted muy querida, Guzmán. Pero le voy a permitir que se burle de mí y del dolor que siento por culpa de esta mujer.
Czy pani nie rozumie, że ta wyrodna matka zamieniła moje życie w piekło?
¡Un momento!
Proszę nie obrażać Elwiry.
Yo no le permito que ni siquiera la señale.
¿Y por qué no?
Zasługuje na gorsze epitety.
Sabe quién es decente y respetuosa, esa humilde, casi impermeable?
Nie widzi pani, że Elwira szanuje pani prawa do Piczona?
Elvira.
Ja na jej miejscu już dawno bym panią pogoniła.
Usted bien insultarla y a recriminarle no sé cuántas cosas.
A ta biedaczka znosi cierpliwie pani obelgi i awantury.
Todo ha sido el pecado de Elvira. Ser débil, dejarse herir.
Jest słaba i pozwala się ranić.
Ella se ha buscado todo esto.
Sama jest sobie winna.
No debió haberse aparecido jamás.
Po co pojawiła się w naszym życiu? Powinna była
Nunca en la vida de Pichón.
Por favor, Soledad, no seas injusta.
zapomnieć na zawsze o Piczonie. Pani jest niesprawiedliwa.
Apareció que tenía toda la vida sufriendo por su muchacho desaparecido.
Elwira chciała uciszyć wyrzuty sumienia, które prześladowały ją z mojego powodu.
Yo se lo arrebaté.
To ja odebrałam jej dziecko i podrzuciłam na próg pani domu.
Yo la abandoné en la primera casa de barrio que vi. Y usted lo encontró.
Ona nie ponosi winy za to, co się stało.
Es bueno que sepa que desde ese día Elvira no volvió a ser la misma.
Yo nunca hubiera renunciado a mi responsabilidad como madre.
Ja nigdy bym nie opuściła mojego synka.
Dios no le mandó hijos a usted, Soledad.
Bóg nie obdarzył panią dziećmi. Elwira oddała pani Piczona.
Elvira le dio el suyo. La posibilidad de acercarse a él.
Wdzięczność nie zabraniać jej spotkań z synem.
¿Le parece justo?
A mí no me importa quién lo tuvo.
Ona nie jest jego matką.
Yo lo crié.
Wydała go na świat, ale to ja go wychowałam.
Yo me desvelé. Yo me quité el pan de la boca para dárselo a él.
Zarywałam dla niego noce i ciężko pracowałam, żeby go utrzymać.
Y ahora, ¿quién es la madre?
Nie zamierzam dzielić się nim z kobietą, która porzuciła go jak psa.
No, no me da la gana de compartir a mi hijo con una recién llegada.
Ya basta.
Si vino hasta aquí a buscar a Pichón, se equivocó de lugar.
Niepotrzebnie się pani fatygowała. Piczona tutaj nie ma.
Así que mejor usted regresa por donde vino.
Może się pani wynosić.
Ya.
Entonces dígame dónde está.
Gdzie on jest?
No lo sabemos.
Nie wiemy.
Soledad, ¿tiene idea de quién es culpable de que él se haya ido de su lado?
Ja na jego miejscu też bym od pani uciekła. Zamęczyła go pani swoimi jękami i zawiścią.
Ah, seguro va a decir que Elvira, ¿no? Pero no. Es su...
Tym razem nie zawiniła Elwira, tylko pani głupota.
Jamás había conocido a alguien tan intransigente como usted.
Zatruła pani życie Piczonowi.
Y mis hijos que se quejan de mí deberían darle gracias a Dios de no tener una madre como usted.
Moje dzieci zamiast nadawać na mnie, powinny dziękować Bogu, że nie dostała im się taka matka jak pani.
Te ves realmente precioso, mi amor.
Wyglądasz uroczo. Naprawdę?
¿Tú crees que te mentiría en un día tan importante como este?
Nie okłamywałbym cię w takiej chwili. Myślisz, że twoja mama nas przyjmie?
Ay, mi mamá es un tanto impredecible.
Bądźmy dobrej myśli. Czasami zdarzają się cuda.
Puede ser que haga el milagro y nos acepte.
A jeśli nie zaakceptuje naszego związku?
Peor para ella, porque perdería a su hijo definitivamente.
Wtedy straci kolejnego syna.
Ay, Cristian.
Norma, quiero que acepta.
Pobierzemy się bez względu na to, co powie mama.
Igual me voy a casar contigo.
Kocham cię i chcę, żebyś została moją żoną.
¿Y a ti?
Ja też cię kocham.
¿Y bien?
¿Y bien qué?
¿Estás buscando un amigo, no?
Zaczęliśmy rozmawiać o Piczonie i nie powiedziałaś, w jakiej sprawie przyszłaś.
Buscando el novio de Pichón. Aún no me dices qué te pasa.
Nie domyślasz się?
No lo imagino.
No, pero lo puedo adivinar.
Chodzi o Luisa Alberta?
Luis Alberto Miller, ¿verdad?
Ay, ¿sabes qué?
Przekonałam się, że nic dla niego nie znaczę.
Tengo que desistir de todo esto. Luis Alberto no tiene más que ojos para Fiorella.
Postanowiłam o nim zapomnieć. On szaleje za Fiorellą.
No le importó ni siquiera el beso que tuvimos.
Myślałam, że ten pocałunek coś zmieni, ale się pomyliłam.
O sea, no le interesó lo más mínimo.
Bueno, pero tú sabías que se iban a casar muy pronto, ¿no?
Od początku wiedziałaś, że chcą się pobrać.
¿Sabes qué, Karina? Todo este asunto me pareció disparatado desde el principio.
Dlatego nie podobał mi się ten wasz plan.
Pero es que ella no me quiere, Mario.
Fiorella nie kocha Luisa i dlatego myślałam, że mam jakieś szanse.
Yo pensé que por eso podría tener una posibilidad.
Bueno, pero te diste cuenta de que no.
Ale teraz już wiesz, że się pomyliłaś.
Aunque Fiorella no corresponda a Luis Alberto, él va a seguir empeñado en casarse con ella.
Luis zdaje sobie sprawę, że Fiorella go nie kocha, ale i tak chce się z nią ożenić.
Deberías entender, Karina. Deberías olvidarte de él de una vez por todas.
Będziesz musiała się z tym pogodzić.
No es fácil olvidarme de una persona como Luis Alberto.
Nie będzie mi łatwo zapomnieć o Luisie. Nie mogłabym pokochać innego mężczyzny.
Yo no podría fijarme en otra persona. Bueno, hubiera podido fijarme en Cristian, pero él también está comprometido.
No, może z wyjątkiem Krystiana, ale on jest już zaręczony.
Es que es lo mismo que con Luis Alberto, Karina.
Pod tym względem Krystian niewiele się różni od Luisa.
Uno va a casarse con Fiorella y el otro está comprometido con Norma.
Jeden jest z Fiorellą, a drugi z Normą.
Parece que a mí me gusta Luis.
Chyba nigdy nie ułożę sobie życia.
Porque Cristian sería el único.
Tylko dzięki Krystianowi mogłabym zapomnieć o Luisie Albercie.
Yo debo ser masoquista.
Ile razy do ciebie przychodzę, mówisz mi rzeczy, których wolałbym nie słyszeć.
Que cada vez que vengo escucho lo que no quiero escuchar.
Ale i tak tu wracam.
Igual sigo viniendo y escuchando.
Chyba jestem masochistą. Może jestem głosem twojego sumienia i podpowiadam ci, co powinieneś zrobić.
No creo.
Uważam, że podjąłem słuszną decyzję i nie zamierzam jej zmieniać.
Creo que he tomado la decisión correcta y no pienso cambiar de parecer.
Życzę wam szczęścia, chociaż nie popieram tego związku.
A ese matrimonio.
Bueno, yo ya me voy.
Muszę już iść. Mam nadzieję, że zobaczymy się na ślubie.
Espero que no venga.
Ni que la presencia de esta vieja fuera tan importante.
Obejdziecie się beze mnie.
Ah, no diga eso.
Nie mów tak.
Usted sabe que para nosotros es muy importante que esté ahí.
Wiesz, ile dla nas znaczy twoja obecność.
No voy.
Nie pójdę na ślub, bo uważam go za pomyłkę.
Yo soy de ese matrimonio y punto. Así que no insistas.
Bueno, de todas maneras, Fiorella será mi esposa y Andresito será mi hijo.
Bez względu na twój sprzeciw ożenię się z Fiorellą i pokocham Andresita, jakby był moim synem.
Y lo voy a querer más que si fuera de mío de verdad.
Ya veremos cuando te cases con Fiorella y tengan un hijo ambos.
Nie byłabym taka pewna. Kiedy doczekasz się własnych dzieci syna Andresa, będzie ci solą wokół.
Vamos a ver si vas a querer igual al hijo de Andrés.
Si yo me acuerdo de ese objeto que habla, que es tuya.
Chyba wiem, o które amorki chodzi. Mama przywiozła je z Belgii.
Creo que mi mamá la trajo de Bélgica. Y cuando nos fuimos de la casa ella no se quiso llevar nada.
Nie zabrała ze sobą niczego, kiedy się wyprowadzaliśmy z rezydencji, więc amorki muszą gdzieś tu być.
Así que en algún lugar tiene que estar. ¿Qué te pasa, Fiorella?
O co chodzi?
¿Estás preocupada por las cosas que faltan?
Martwi cię ta zguba?
No.
Nie.
No, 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 no estaba pensando.
Myślałam o czym innym.
Entonces, cosas, cosas personales.
To nic ważnego.
¿Otra vez?
Chodzi o Andresa?
No.
Oczywiście, że nie.
No, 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 Andrés y yo no tenemos nada que ver.
Nic nas już nie łączy.
¿Ah? Yo me voy a casar con Luis.
Przecież wychodzę za Luisa.
¡Comadre!
Gdzie jest Czabuka?
Fiorella, ¿dónde está mi comadre?
Tylko ona mnie rozumie.
Quiero hablar con ella.
Muszę z nią porozmawiać.
Solamente ella puede comprenderme, Fiorella.
Pero, ¿qué, qué, qué te pasa, Soledad?
Co się stało?
Mi hijo,
Mój syn mnie zostawił.
mi hijo me ha abandonado.
¿Qué de esa cara, Elvira?
Dlaczego masz taką minę?
¿Nadie se murió?
Przecież nikt nie umarł.
Por el contrario, y aunque no lo creas, me parece que el viento está soplando a tu favor.
Przeciwnie, szczęście się do ciebie uśmiechnęło. Nie chcę wykorzystywać sytuacji.
Así no me gustan las cosas.
Bueno, ¿y qué quería?
Czekasz, aż ta histeryczka przyniesie ci piczona na tacy?
Que Soledad te ofreciera el muchacho en bandeja de plata. Esa mujer es una intransigente.
Zapomnij o tym. Ta egoistka nigdy nie pozwoli ci się do niego zbliżyć.
Está defendiendo como una fiera lo que piensa que es suyo.
Musisz sama działać.
Yo no quería que las cosas llegasen a este punto.
Sprawy posunęły się za daleko. Nie pękaj.
Fortalécete, Elvira.
Pomyśl o swoim synu i zbierz siły do walki.
Piensa en tu hijo y llénate de fuerzas. Lo justo es que puedas estar en contacto con él.
Masz prawo spotykać się z Piczonem.
Bueno, si después él decide que no le gusta como eres o, o que no le interesa tu compañía, bueno, perfecto.
Jeśli on sam zdecyduje, że nie podoba mu się twoje towarzystwo, wtedy się wycofasz, ale musisz spróbować.
Pero tú luchaste.
Pero tú no haces lo que predicas, Roberta.
Ty również powinnaś pomóc swoim dzieciom. One cię potrzebują.
Tus hijos te están necesitando.
Yo les di todo lo que pude.
Wzgardziły moimi radami i wsparciem.
¿No quieren mi apoyo ni mis consejos?
Niech sobie teraz radzą same.
Pues bien, no los tendrán.
Ellos te quieren y te necesitan.
One cię kochają.
Pues que lo demuestren.
Niech to udowodnią i same do mnie przyjdą.
Yo no pienso buscar.
Ja nie będę za nimi łazić.
Si quieren que vengan ellos.